Poza zakupem sprzętu medycznego dla oddziałów szpitalnych Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy współpracuje i wspiera inne placówki medyczne poprzez zakup karetek. Karetki te najczęściej są to ambulansy specjalistyczne wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt medyczny do ratowania i podtrzymywania życia. Takie karetki bądź podobne wośp zakupił za łączną sumę blisko dziesięciu milionów złotych. Ale to nie wszystko. Są kolejne trzy super nowoczesne, które orkiestra zakupiła wraz z Fundacją T V N Nie Jesteś Sam w ramach realizacji projektu Wielkie Mecze. Te karetki kosztowały ponad dwa miliony złotych. Dzięki takim zakupom Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy personel medyczny może sprawnie, bezpiecznie i szybko docierać do wszystkich dzieci potrzebujących pomocy, za co dziękujemy Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, jak również wszystkim Polkom i Polakom.
Zebrane półtora miliarda złotych i zakupione sześćdziesiąt siedem tysięcy trzysta urządzeń medycznych. To trzydzieści lat grania Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Bądźcie razem z nami do końca świata i jeden dzień dłużej.